Co o awansie nie ma rozmawiać, bo te cele, które były postawione przed nami, byli w innych warunkach, także wiadomo, my chcemy grać dobrą piłkę, chcemy, żeby się kibicom podobała i myślę, że ta gra nie wygląda źle, tylko trzeba się być skoncentrowany aż do samego końca, bo wiadomo, straciliśmy w tych trzech meczach praktycznie punkty w ostatnich sekundach meczu i to by się nie miało zdarzyć. Tu nie ma co o motywacji mówić, to tabela pokazuje. Jest przeciwnik, który wygrał 6 meczy, praktycznie nie stracił bramkę, to już zawodników samo motywuje. Atmosfera w drużynie jest dobra, myślę, że skorzystaliśmy z tej przerwy, jesteśmy przygotowani i co pretensje? Pretensje będę miał zawsze do zawodników, jeżeli popełniają błędy. Popełnił Brodziński w Stróziach, popełniliśmy błąd w Krakowie, niepotrzebnie faulowaliśmy przed 16 metrem. No i będę opowiadał o tym ostatnim meczu, kiedy nie skorzystaliśmy z rzutu karnego. Także naprawdę wierzę, że zawodnicy się skoncentrują na tyle, że z Flotą pokażą znowu dobrą piłkę i tak bym chciał też zachęcić kibiców, żeby przyszło ich co jak najwięcej. W końcu bym chciał na pewno pozwać wszystkich internautów, kibiców, wszystkich ludzi, którzy kochają piłkę i tych, którzy nie kochają, bo myślę, że w sobotę nam będą potrzebni.